Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji matematyki. Na poprzedniej omawiałam z Wami dziesiątkowy system pozycyjny. Przed nami jest ta plansza, którą wtedy Wam prezentowałam. Przypominam, dlaczego jest on pozycyjny, dlaczego jest dziesiątkowy. Pozycyjny dlatego, że wartość liczby zależy od pozycji, jaką dana cyfra zajmuje w tej liczbie. Natomiast dziesiątkowy dlatego, że podstawową jednostką jest dziesiątka i każda ko- kolejna kolumna, każdy kolejny rząd jest dziesięciokrotnością poprzedniego rzędu. Tak więc dziesięć jedności tworzy jedną dziesiątkę, dziesięć dziesiątek tworzy jedną setkę, dziesięć setek tworzy jeden tysiąc, dziesięć jedności tysięcy tworzą dziesiątki tysięcy i tak dalej. Doszliśmy wtedy do miliona. W związku z czym, że mówimy o tej dziesięciokrotności, więc dzisiejszym tematem naszej lekcji będzie mnożenie i adekwatnie, ponieważ dzielenie jest działaniem odwrotnym do mnożenia, liczb dwu- i trzycyfrowych przez dziesięć, patrząc i korzystając z tej planszy. Tutaj przygotowałam już pierwszy zestaw. No i bardzo proszę, będziemy teraz go analizować. Pierwszą liczbę mamy w zakresie jedności. Zwróćcie, mamy, że mamy sześć jedności razy jeden, czyli wiadomo, że mamy sześć. Teraz znowu mamy sześć jedności przez dziesięć, czyli już przechodzimy do kolejnego rzędu, a więc mamy sześć razy dziesięć, sześćdziesiąt. Teraz w zakresie kolejnym przechodzimy do dziesiątek, czyli dziesięć, sześćdziesiąt dziesiątek tworzy nam kolejny rząd, czyli setki, a więc będzie sześćset. sześćset razy znowu dziesięć, czyli ta dziesięciokrotność da nam sześć tysięcy. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Teraz analizujemy ten zapis. Za każdym razem, ponieważ tutaj, przyjrzyjcie się, ile mamy tutaj zer. Mamy tyle zer, ile było w mnożeniu. Jak to było jedno zero, to tutaj też jedno zero. Jak to były dwa zera, to tutaj też mamy dwa zera. Tu mamy trzy zera łącznie, więc w wyniku też są trzy zera. I teraz analogicznie, ponieważ dzielenie jest działaniem odwrotnym do mnożenia, z tych przykładów mnożenia zapiszę dzielenie. A więc sześć podzielić na jeden, tak jak żeśmy to w klasie kiedyś zawsze robili, równa się sześć. sześćdziesiąt podzielić na dziesięć równa się sześć. sześćset podzielić na dziesięć równa się sześćdziesiąt. I sześć tysięcy podzielić na dziesięć Równa się sześćset. I teraz analizujemy, co się stało w przypadku dzielenia. W przypadku dzielenia, jeżeli dzieliliśmy przez dziesięć, to wynik zawsze zmniejszał się o jedno zero. Czyli tutaj powiększał się o jedno zero, bo żeśmy powiększali dziesięciokrotnie, tutaj zmniejszamy dziesięciokrotnie, a więc o jedno zero mamy mniej. Ale teraz tutaj taki inny przykład. Znowu. Mamy piętnaście razy jeden. No wiadomo, że będzie piętnaście. piętnaście razy dziesięć. Wracamy do przykładu, który był tutaj. Jeżeli jest jedno zero, czyli mamy z jednym zero, a więc mamy sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt razy dziesięć, ile mamy zery? dwa. Czyli jeżeli zapiszemy, to otrzymujemy liczbę tysiąc pięćset. Żeby to lepiej jeszcze nam utrwalić, no to mamy kolejny przykład. Taki tutaj tworzę, żeby były inne przykłady, nie tylko takie same. Bo tamte były takie proste, ponieważ mieliśmy tylko tak, że jedna liczba nam wychodziła. Więc teraz mamy siedem razy trzydzieści. Najpierw musimy pomnożyć siedem razy trzy. siedem razy trzy, dwadzieścia jeden, no i jest jedno zero, czyli dwieście dziesięć. siedemdziesiąt razy trzydzieści. Mnożymy siedem razy trzy, dwadzieścia jeden, ale są dwa zera, więc dwa tysiące sto. osiem razy sześć, czterdzieści osiem, no i jedno zero, dziesięciokrotność. osiem razy sześćdziesiąt, analogicznie do przykładu górnego, czterdzieści osiem i dwa zera. dziewięćdziesiąt razy pięć, czterysta pięćdziesiąt, bo mamy jedno zero. I jeżeli są dwa zera, cztery tysiące pięćset. Jak dzielimy, przypominam z poprzedniego, z poprzedniego wzoru, z poprzednich działań, które były, zmniejszamy o jedno zero, czyli trzysta podzielić na dziesięć, trzydzieści. sześćset trzydzieści podzielić na dziewięćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt trzy podzielić na dziewięć to jest siedem i zmniejszamy o jedno zero, siedemdziesiąt. siedem tysięcy pięćset podzielić na dziesięć, siedemdziesiąt pięć podzielić na jeden, siedemdziesiąt pięć i zmniejszamy o jedno zero, bo dzielimy siedemset pięćdziesiąt. I tysiąc podzielić na dziesięć, więc jeden zmniejszamy o jedno zero i mamy sto. I jeszcze jeden przykład, jeszcze jeden zestaw. To już mamy pełne setki, które będziemy mnożyć przez daną liczbę, czyli tak jakby te setki powiększamy. Jak teraz obliczyć sto dwadzieścia razy cztery? Najpierw musimy pomnożyć setki, czyli cztery razy sto. Potem pomnożymy dziesiątki, czyli dodajemy cztery razy dwadzieścia. I na koniec mnożymy jedności, tu akurat jest ich zero, cztery razy zero. cztery razy sto, czterysta, cztery razy dwadzieścia, osiemdziesiąt, cztery razy zero, zero, czyli mamy czterysta osiemdziesiąt. Teraz mamy trzysta pięćdziesiąt razy siedem i znowu mnożymy. siedem razy setki, czyli siedem razy trzysta, dodać siedem razy pięćdziesiąt. I mnożymy siedem razy trzysta, czyli mamy siedem razy trzy, dwadzieścia jeden i dwa zera. siedem razy pięć, trzydzieści pięć i jedno zero, czyli trzysta pięćdziesiąt, a więc wynik mamy dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt. Teraz dwieście czterdzieści razy osiem, czyli mnożymy znowu najpierw setki, osiem razy dwieście, dodajemy potem, mnożymy dziesiątki, osiem razy czterdzieści, osiem razy dwa to jest szesnaście i dwa zera. Dodajemy osiem razy cztery, osiem razy cztery trzydzieści dwa i zero, czyli mamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia. W, w karcie pracy, którą macie, będziecie mieli w zadaniu domowym, przykłady, które dzisiaj były, które dzisiaj omawiałam od początku lekcji, te, które były, będą podane, będą oczywiście odpowiednio inne liczby, ale ten sposób zapisu będziecie powtarzali. Dziękuję.